Na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy zmodernizowano kompleksy sportowe przy dwóch szkołach powiatowych w Kętach. trzydziestego października starosta Marcin Niedziela i wicestarosta Paweł Kobielusz uczestniczyli w odbiorze końcowym inwestycji polegającej na rozbudowie kompleksu sportowego przy Powiatowym Zespole numer dziesięć Szkół Mechaniczno-Elektrycznych imienia Mikołaja Kopernika w Kętach. Zakres robót przy popularnym Koperniku objął między innymi budowę kompleksu sportowego, w tym boiska wielofunkcyjnego, boiska do piłki siatkowej plażowej, bieżni czterotorowej, rzutni do pchnięcia kulą, skoczni do skoków wzwyż, skoczni do skoków w dal i trójskoku, piłkochwytów.
Jestem przekonany, że pozwoli to na lepszą dydaktykę w zakresie sportu w tej szkole.
Kęcka dziesiątka od dawna potrzebowała tej inwestycji.
W skład naszego zespołu szkół wchodzą klasy sportowe. Mamy obecnie klasy pierwsze, drugie, trzecie. Profil tych klas sportowych to jest piłka siatkowa.
Dlatego powstanie w tym miejscu boiska do siatkówki plażowej było wyjątkowo istotne. Kęccy uczniowie wielokrotnie zdobywali tytuły mistrzów i wicemistrzów Małopolski. Regularnie biorą udział w rozgrywkach na szczeblu krajowym w piłce siatkowej. Budowa kompleksu sportowego przy P Z numer dziesięć w Kętach kosztowała milion sześćset tysięcy złotych i nie ma wątpliwości, że pieniądze te zostały dobrze wydane. Rok wcześniej, również w Kętach, podobna inwestycja zakończyła się przy pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Wyspiańskiego. Za niespełna milion osiemset tysięcy złotych powstało boisko wielofunkcyjne składające się z dwóch boisk do piłki siatkowej, dwóch placów gry do koszykówki oraz boiska do piłki ręcznej. W skład kompleksu wchodzi również boisko do piłki siatkowej, bieżnia prosta trzytorowa, skocznia do skoków w dal z rozbiegiem i rzutnia do pchnięcia kulą. Powiat oświęcimski planuje modernizację kompleksu sportowego także przy Powiatowym Zespole numer dziewięć Szkół imienia Dąbrowskiej w Kętach.
Zostaną nam jeszcze w zasadzie szkoły w Oświęcimiu i można powiedzieć, że baza szkół powiatowych, czyli ponadpodstawowych dla młodzieży od strony tego zaplecza sportowego, rekreacyjnego będzie kompletna.
Starostowie pamiętają również o popularnych O Z-ach. Powiatowe Centrum Kształcenia Technicznego i Branżowego w Oświęcimiu nie dysponuje własnym zewnętrznym boiskiem, co jest ewenementem w naszym powiecie. Wicestarosta Paweł Kobielusz zapowiedział, że ta sytuacja się zmieni. Największą inwestycją sportową najbliższych lat w powiecie oświęcimskim będzie przebudowa boiska przy popularnym Chemiku w Oświęcimiu.
Od powstania samorządu powiatowego co każdą kadencję były koncepcje na ten teren, zmieniały się, powstawały makiety, plany. Efekt jest taki, że na ten moment stan tej infrastruktury przyszkolnej wygląda gorzej niż w czasach, kiedy ja chodziłem do tej szkoły, a jak widać lekko szpakowaty zarost na twarzy spod maseczki to już było trochę lat temu.
No i postanowiliśmy tutaj z zarządem zabrać się za tą sprawę i faktycznie jest na ukończeniu dokumentacja projektowa na cały kompleks.
Wszystko zależy od przyjęcia budżetu na przyszły rok przez Radę Powiatu. Jeśli radni nie uznają tej inwestycji za zbędną, przy Powiatowym Zespole numer dwa Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Oświęcimiu powstanie piękny stadion piłkarski z zapleczem lekkoatletycznym i bieżnią. Starostowie chcieliby jak najszybciej ogłosić przetarg na tę inwestycję.
I myślę, że jeżeli nie skomplikują się żadne sprawy, czy nie wystąpią nieprzewidziane wypadki, to w tej kadencji postaramy się tą sprawę już załatwić do samego końca i żeby służyła młodzieży na lata.